Dzień dobry. Dzisiejszą wycieczkę, a może bardziej dzisiejszą noc, rozpoczynam w miejscu, które już widzieliście, ale nie widzieliście go z tej strony, jaką chcę wam dzisiaj pokazać. Tu przede mną na dole, tuż nad brzegiem fiordu, to jest Lysefjord. Tam jest gdzieś Preikestolen, a tu jest trawa nad brzegiem. Więc dzisiejszą noc chciałbym spędzić właśnie tutaj, pod namiotem i opowiedzieć wam co nieco na temat tego, jak to jest z tym nocowaniem na dziko w Norwegii. Więc jeśli interesuje was coś takiego, to zapraszam. Jak widzicie, miejsce piękne. To jest dość duży plac. To jest kilka ładnych metrów w jedną stronę, w drugą stronę. Trawa jest idealnie gładka. Jest nawet uzbierane drewno. Jest miejsce na ognisko, jak widzicie. Tutaj jest kolejne, mniejsze miejsce, też na ognisko, jakbyście chcieli sobie rozpalić nie przy samym namiocie. Tu jest dalej zejście do wody na kamienie. No bardzo ładnie jest, bardzo ładnie. Zatem rozłożę sobie namiot.
Jak to jest z tym nocowaniem na dziko w Norwegii? No można, oczywiście. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Pół żartem, pół serio, ale tak, takie jest prawo. Prawo allemannsretten, czyli prawo wszystkich ludzi do korzystania z przyrody, tego, co nas otacza. Tutaj w Norwegii jest takie prawo właśnie, które daje możliwość prawie pełnego korzystania ze świata, który jest wokół. I między innymi ma Norwegia takie prawo, że można nocować tutaj na dziko. Jest oczywiście kilka zasad, których należy przestrzegać. To bardziej chodzi o taki zdrowy rozsądek, czyli żeby nie szkodzić środowisku, żeby nie narażać służb na, nie wiem, nagłe gaszenie pożaru. Ale pokrótce, to się zamyka naprawdę w kilku takich podstawowych zasadach. Po pierwsze, możemy nocować praktycznie wszędzie. Na łąkach, na plażach, w górach, w lasach. Wszędzie tam, gdzie grunty są nieuprawiane, czyli na przykład nie na polu kukurydzy. Można nocować na terenach nieogrodzonych, na których nie ma wyraźnego zakazu wstępu i co najważniejsze 150 metrów, nie bliżej niż 150 metrów od najbliższych budynków mieszkalnych. To też jest istotne, bo jeżeli jakaś szopa stoi albo jakaś taka wiata na łodzie, to nie jest budynek mieszkalny. To obok niego można przenocować. Ale jeżeli 50 metrów od tej szopy jest jakaś chyta, albo nawet w tej chycie może nikogo nie być w danym momencie, ale jeżeli ona tam stoi, to nie wolno. Ten nocleg nie powinien trwać więcej niż 2 noce maksymalnie. Jeżeli byśmy chcieli spać dłużej i wiemy, no jest jakiś właściciel danego gruntu, to musimy go zapytać o zgodę. Niektóre parki narodowe mają swoje wewnętrzne przepisy, które mogą regulować to, jak długo i czy w ogóle można nocować. Będę kierował te informacje głównie do motocyklistów, ponieważ jeśli chodzi o kampery, no to troszeczkę szerzej jest. Tutaj jest więcej ograniczeń dla kamperów. Ale jeśli chodzi o motocyklistów, tak, czyli parki narodowe mogą mieć swoje wewnętrzne przepisy, trzeba na to uważać. Jak jedziecie, jeżeli nie ma na przykład wyraźnego zakazu, taki namiocik przekreślony, z zakazem biwakowania, albo nie jest napisane, że jest zakaz biwakowania, to znaczy, że można. Jeśli chodzi o rozpalanie ognisk, to według zasady od 15 kwietnia do 15 września jest zakaz rozpalania w lasach i w miejscach do tego niewyznaczonych. Aczkolwiek, jeżeli jesteśmy tutaj na plaży, to nawet jeżeli już jest po 15 kwietnia, to są miejsca takie, w których spokojnie można sobie rozpalić, ponieważ mamy wodę pod ręką. To jest oczywiście woda słona, ale do ugaszenia ewentualnego pożaru, jakby coś się zaczęło dziać, to wystarczy. I o tym trzeba pamiętać, żebyśmy nie narażali środowiska na zniszczenie. Przy tej okazji oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby nie niszczyć przyrody i o zasadzie leave no trace, czyli nie zostawiamy po sobie śladów. Jeżeli się wynosimy z danego miejsca, to sprzątamy. Jeżeli na przykład zużyliśmy jakieś drewno, które ktoś wcześniej przygotował na ognisko, no to poszukajmy, tego drewna jest sporo. Przynieśmy dla następnych, tak? Ponieważ tutaj też jest taka zasada, że zostawiamy miejsce dla innych takie, jakie my sami zastaliśmy. To jest bardzo ważne. Oczywiście mówiłem o tym, że ryby można w słonych wodach łowić bez najmniejszych ograniczeń. Co do wyszukiwania takich miejsc.
Nie podam wam oczywiście tych konkretnych punktów, ponieważ musiałbym wam zaznaczyć całą Norwegię. Ale ci bardziej uważni pewnie dostrzegli, że na moich filmach pokazuję czasem jadąc potencjalne miejsce nad jeziorem, gdzie spokojnie można byłoby się rozbić i przenocować. Więc zwracajcie na to uwagę, oglądajcie moje filmy po prostu.
Jest aplikacja iOverlander, na której jest trochę tych punktów zaznaczonych, ale pamiętajcie, nocowanie na dziko to bardziej chodzi o to, żeby nocować niekoniecznie tam, gdzie wszyscy nocują, tylko żeby znajdować miejsca, w których nikogo nie ma. Takie trochę wasze prywatne miejsca, spoty noclegowe, kempingowe. Dlatego można to robić na Google Mapsach. Można wynajdywać wokół drogi, jak gdzieś jedziecie, planujecie dojechać do jakiegoś miejsca. Można się przyglądać jakimś odbiciom, właściwie jakiś las, gdzieś nad jakąś rzekę, bo to też jest ważne, że jak nocujecie na dziko, no to dobrze by było mieć dostęp do wody, do słodkiej wody. Ja mam bukłak z wodą słodką, ponieważ tutaj w fiordzie woda jest słona, czyli się nie napijemy jej, ani jej nie ugotujemy. Dlatego ważne jest, żeby mieć ze sobą wodę do picia i to w sumie chyba wszystko. Co do toalety, to już jest sprawa indywidualna. Niektórzy nie mają problemu z tym, żeby się przez kilka dni czy kilka nocy nie kąpać. Ja zawsze ze sobą mam chusteczki takie nawilżane, takie dla dzieciaków, no nie? To daje radę. Jak się przyjedzie na taki biwak,
dziki, to można spokojnie się umyć takimi chusteczkami. W takiej paczce, którą ja mam, jest ponad 70 sztuk, więc to wystarczy na <laughs> kilka nocy. Aczkolwiek, wiecie, można w ten sposób korzystać, że jak wyjeżdżacie z biwaku, to wystarczy się zatrzymać na jakiejś stacji benzynowej i tam się ogarnąć w łazience. Oczywiście nie pod prysznicem, ale można to ogarnąć na stacji benzynowej. Oczywiście sklepy po drodze też są. Gotować na takim biwaku można bez najmniejszego problemu na kuchenkach gazowych czy tych wielopaliwowych. Nie ma najmniejszego problemu. Tak jak powiedziałem, jeżeli jesteśmy przy wodzie, to też możemy sobie rozpalić ognisko i też upichcić coś na ogniu. Jeszcze raz bardzo Wam polecam, ponieważ cisza, spokój, piękno natury w Norwegii i to, co można zobaczyć o poranku, jak się rozpina namiot i wychyla się głowę. Jest zimno, nad wodą jest zimno. Na to też trzeba zwrócić uwagę, żeby mieć ze sobą dobry sprzęt, żebyście nie przemarzli w nocy. Ja dzisiaj akurat skorzystałem, od jakiegoś czasu nie używałem śpiworu Fjord Nansena Hamar, który kupiłem w 2021 roku na moją pierwszą wyprawę samotną, właśnie po Skandynawii. I dzisiaj zdecydowałem się, czy wczoraj się zdecydowałem go odkopać, ponieważ wiedziałem, że będę nocował. Nie planowałem nocować wysoko w górach, tylko wiedziałem, że będę nocował nad samą wodą i będzie zimno i przede wszystkim wilgotno. A ten śpiwór Hamar jest śpiworem syntetycznym, który zdecydowanie lepiej sobie radzi. I powiem wam, że to jest świetny śpiwór. Ma dwie wady moim zdaniem. Duży i ciężki. Duży w sensie paczki i ciężki, bo waży 1600 gramów, kilo 600. No jest duża paka, z 4 razy większa od tego pajaka, którego mam, ale ma chyba temperaturę limitu do -1. Było mi dzisiaj bardzo, bardzo ciepło, naprawdę super. Bardzo polecam, ponieważ to jest śpiwór, który według chyba cenników kosztuje 10 razy mniej od tego pajaka. A nie jest 10 razy gorszy, jest bardzo dobry. Pamiętajcie o tym, żeby mieć dobrą matę, jakąś izolującą czy materac, no i dobry śpiwór przede wszystkim, tak? Ponieważ tu w Norwegii w ciągu dnia może być 20 stopni, a w nocy temperatura może spaść do 4 stopni albo nawet jeszcze niżej, więc o tym też trzeba pamiętać. Wczoraj poprosiłem na Facebooku, żebyście ewentualnie napisali, co chcielibyście, abym rozgadał. Krzysztof pytał o tą policję. Nie, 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 tutaj nie ma takiej sytuacji, nie bójcie się, że ktoś was, jeżeli nie łamiecie tych przepisów, tak, jeżeli nie nocujecie u kogoś w ogródku, wydaje mi się, że nikt by nie zadzwonił po policję, po prostu ktoś by do was przyszedł, powiedział albo zapytał, co się stało, że akurat nocujecie tutaj. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tak rzeczywiście by było. Zatem jeszcze raz was zapraszam, polecam i jeżeli jeszcze by się <laughs> pojawiły jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, pa.